Twierdził później, że żeby uzbroić Armię Krajową, około 250 tysięcy ludzi, tak przewidywał, to alianci zachodni powinni wykonać natychmiast 500 lotów po 150 do 200 miesięcznie. To miało być potrzebne, żeby Armia Krajowa dywersję jeszcze bardziej wzmogła. Ale to nie było wszystko, ponieważ dalej Tatar twierdził, że w wypadku wykonania przez zachodnich aliantów 1300 lotów do Polski doprowadziłoby to do dostarczenia 100% potrzebnego uzbrojenia Armii Krajowej. Teraz każdy z Was może ocenić, czy to było w ogóle możliwe w warunkach takiej wojny, kiedy samych takich samolotów transportowych było zapewne kilka tysięcy, a tutaj oni wymagali aż tyle lotów do Polski, tak, żeby uzbroić całą Armię Krajową. Czy w ogóle było możliwe, żeby się alianci zdecydowali na wloty w strefę, no już głęboko za linią frontu, po to, żeby Polakom dostarczać broń? Według Tatara taka liczba lotów z uzbrojeniem dla Armii Krajowej byłoby potrzebne, żeby zdolność bojowa AK była w pełni wykorzystana, jak również zsynchronizowana z planami wojennymi aliantów. Stwierdził też Tatar, który był zastępcą szefa sztabu Armii Krajowej w Polsce, że dostawy uzbrojenia, które są obecnie, czy wtedy były obecnie prowadzone przez głównie Wielką Brytanię, nie pokrywają minimalnych potrzeb AK. Za pośrednictwem pułkownika Mitkiewicza generał Tatar złożył też pisemne memorandum do najwyższego dowództwa alianckiego, w którym oświadczył, cytuję: Niezbędne jest możliwie najszybsze wykonanie 500 lotów do Polski, aby wzmocnić działalność dywersyjną Polskiej Armii Krajowej. Jeżeli ogólne zbrojne powstanie w Polsce, uzgodnione w czasie i skoordynowane z działaniami aliantów, ma być zadecydowane, to nieodzowne jest wykonanie dalszych 1300 lotów jako masowej operacji w odpowiednim momencie. Zwróćmy uwagę, co pisał Tatar. Że nawet jeśli to takie powstanie miało być w Polsce wykonane, to potrzebowali tak naprawdę 1800 lotów z uzbrojeniem i miały być one uzgodnione w czasie i skoordynowane z działaniami aliantów. Jak wiemy, powstanie warszawskie było zaskoczeniem dla aliantów, było nieuzgodnione najwyższym dowództwem alianckim i zupełnie nieprzygotowane.